No więc miniatura na temat interferencji siatki dyfrakcyjnej. Trudny temat, więc ruszamy. Wyobraźmy sobie, że źródło sygnału, ono tam rozsyła sygnał w każdą stronę, no ale powiedzmy, że nas interesuje to, co się dzieje w prawo, więc wysyła ten sygnał. Uuu, sygnał sobie idzie. Dobra, powiedzmy, że jest też drugie źródło sygnału, jest też tutaj, rozsyła w każdą stronę świata. No i powiedzmy, że jest to e, fala o takim samej amplitudzie, czyli to jest amplituda, przypomnę, to jest mm, to takie maksymalne wychylenie, to jest A, a to jest minus A. No i o takim samym, takiej samej długości fali, czyli to jest długość pomiędzy tymi maksimami, długość fali lambda. No i jeszcze powiedzmy, że propaguje z taką samą prędkością V. Tylko że jest żółta, znaczy ja będę ją rysował żółtym kolorem, więc też idzie uuu. No i pojawia się pytanie, co się stanie na przykład, jak one się spotkają w tym punkcie. No co się stanie? No są, jest kilka opcji. I oczywiście tak jak tutaj to narysowałem, jeżeli biały będzie propagował w prawo, a żółty w lewo, no to będą w każdym z tych miejscu będziemy, do, będzie dochodziło do tak zwanej interferencji. Czyli w każdym miejscu należy dodać żółte do białego. No tutaj widzimy, że biały jest o tyle wychylony, no może tego nie widzimy, więc zoomuję to miejsce tutaj. I zoomowane to miejsce wygląda tak, że żółtym jest mniej więcej, jeżeli to jest zero, czyli to jest zerowe wychylenie, to żółty mniej więcej idzie tutaj tak, a biały mniej więcej idzie tutaj tak. No więc jak się je doda, to wyjdzie coś, o, usunę może tego, to jajo, bo nam tylko przeszkadza. E, jak się doda białe wychylenie do żółtego wychylenia, to wyjdzie tyle. No i w ogólności w różnych tutaj miejscach, na które będziemy mogli patrzeć, jeżeli e, górka żółtego w tym samym miejscu spotka górkę białego, to wyjdzie podwójna górka, czyli to będzie interferencja konstruktywna, ja to tak narysuję, ale w jakim, i, i podobnie by było, gdyby dołek żółtego spotkał dołek białego, to wtedy powstanie również konstruktywna interferencja, czyli tylko, że tym razem w dół. No a gdyby one się spotkały w tak zwanej przeciwfazie, czyli gdyby górka dokładnie przypadła na dołek białego, to one się skasują ze sobą, bo trzeba je dodać do siebie, więc się skasują i będzie płasko, interferencja destruktywna. No i jeżeli one mają prędkość e, i, i długość fali taką samą i amplitudę, no to jak się doda żółte do białego, to moim zdaniem wyjdzie taki wzorek, który będzie miał takie punkty, w którym nic się nie będzie ruszać. No, na czerwono to narysuję. Punkty, w którym nic się nie będzie ruszać. I punkty, w których y, będzie maksymalne wychylenie i to nazywamy falą stojącą. Czyli sobie trzeba wyobrazić, że są takie punkty, w których nic się nie rusza i punkty, które latają góra-dół.
I to nazywamy strzałki, ale o tym opowiem kiedy indziej. Ale interferencja, pamiętajcie, że patrzymy, dodajemy do siebie wszystkie fale, które akurat do siebie, do, które przyleciały. No więc, więc tak. A jak to się ma do siatki dyfrakcyjnej? Więc siatka dyfrakcyjna to jest taka ścianka, która po prostu ma dużo dziur w sobie. O, takie dziury ma. Dziura, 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 dziura. Jest jakaś tak zwana stała siatki dyfrakcyjnej. No, na nasze potrzeby się okazuje, że wystarczy wziąć pod uwagę dwa takie punkty, na przykład ten punkt i ten punkt, no bo one się powtarzają co, co tą samą stałą, więc wystarczy nam, jeżeli spojrzymy tylko na dwa, obiecuję. Odległość między nimi się zwykle oznacza jako D, jest to stała siatki dyfrakcyjnej. Tu się umieszcza ekran, to tak naprawdę patrzymy z góry na laboratorium, a tu jest jakieś, no zwykle źródło fali, czyli jakieś na przykład światło białe. No ale światło pada, no i ponieważ te szczelinki są małe, to ono tak naprawdę zamienia się w taki, w dużo małych źródeł fali i one ze sobą interferują. Ale tak jak powiedziałem, my się zajmiemy tylko dwoma dziurkami, czyli sobie siatka dyfrakcyjna ma dużo dziur, a my patrzymy tylko na białą i żółtą. I co, co otrzymujemy? Oczywiście całe zadanie polega na tym, że analizujemy falę powstałą w białym miejscu, żółtym miejscu i patrzymy, co doleci do ekranu. Na przykład w tym miejscu, no yy, biała sobie jakoś będzie lecieć, żółta sobie jakoś będzie lecieć. I tak się składa, że choćby jak nie wiadomo jak się yy, jak kombinowały, to ponieważ ten czerwony punkt jest tak wybrany dokładnie po środku, to tutaj będziemy mieli maksymalne natężenie, czyli biały prążek tak zwany. No a potem ja uprzedzę wszelkie, wszelkie wasze wątpliwości, będzie czarny prążek, czyli tutaj będzie ciemny punkt, tu będzie znowu jasny prążek, ciemny, jasny, ciemny, jasny. Dlaczego? Ano dlatego. Wybierzmy sobie jakiś punkt, na przykład ten. Patrz, i teraz tak, i od tych, od tych dwóch źródeł poprowadźmy linię. Jedna linia i druga linia. Bam! Co się teraz dzieje? Z grubsza rzecz biorąc, ten punkt czerwony jest oddalony pod kątem, ja go sobie jakoś narysuję. Ten kąt może na zielono. Ten kąt tutaj, o ten i ten jest kątem theta. Jasne? No i cała zabawa polega na tym, żeby rozkminić, jaką, jak dłuższą drogę ma żółte źródło od białego źródła. I żeby to zrobić, to ja przerysuję całą tą historię, czyli postaram się przerysować ten trójkąt już bez tych kartek. Więc mamy białe źródło do tego miejsca, żółte źródło do tego miejsca. One są oddalone od siebie od D. No i dobra. Pierwsze, co zaznaczę, to tutaj pod kątem prostym linię. Tu jest kąt prosty. I ewidentnie widzimy, że te dwa, te dwie kartki, te, te dwie linie są takie same. Innymi słowy, cokolwiek wychodzi tutaj, dokładnie odpowiada fali żółtej poruszającej się tą samą drogą, czyli o, Więc to, co ma znaczenie, to ten czerwony fragment nazywany różnicą dróg optycznych delta x. No i to, co będziemy teraz robić, to uprawiać taką pseudotrygonometrię, żeby rozkminić, jak ma się to delta x do na przykład długości fali, kiedy, kiedy będzie to powodowało kon- interferencję konstruktywną, czyli górka spotykająca górka, a kiedy destruktywną, górka spotykająca dołek. Czyli tutaj jest górka, górka w naszym poprzednim języku, a tutaj na przykład byłaby górka z dołkiem w naszym poprzednim języku, czyli, czyli, czyli minimum ciemny prążek, tu znowu górka z górką, czyli konstruktywna. No to właśnie. To popatrzmy na ten trójkąt i co się okazuje, że ważny jest znowu inny trójkąt, o ten, który tutaj jest. No i największy problem sprawia nam, żeby odnaleźć kąt theta w tym trójkącie. Okazuje się, że on jest tutaj, theta, więc ja znowu zoomuję całą historię i mam, o, ta linia D, tu mam tą linię czerwoną i tu pod kątem prostym idzie to, tu jest kąt theta. Skąd ja wiem, że to jest kąt, ok, i skąd ja wiem, że to jest theta, a nie na przykład ten? Ano dlatego, że widzę, że różnica dróg optycznych ma się do D i to zapiszę, różnica dróg optycznych do D ma się jak? No, w tym przypadku konkretnym to jest sinus kąta theta. Tak, i dlaczego to jest sinus? Bo jak na przykład sinus był, jak, jak theta byłaby zero, to to popatrzymy na to, to znaczy theta zero to patrzymy na który punkt? O, z tej konstrukcji theta zero to patrzymy, a tutaj. No i wtedy się spodziewamy, że drogi optyczne są takie same, to powinno być zerem. I tak właśnie jest, więc to musi być sinus, a nie cosinus. Tu jest kąt theta. No dobra, mamy ten wzorek. I oczywiście to, co tutaj narysowałem, czyli to będzie, no ta interferencja konstruktywna będzie wtedy, jeżeli tu, w tym małym elemencie, w tym małym elemencie odłoży się skończona liczba długości fali, czyli zacznie w górę i skończy dokładnie w tym samym momencie, czyli to delta x będzie jakąś wielokrotnością długości fali n lambda. Jak to wstawimy do tego wzoru, to odzyskamy to, co chcieliśmy. Wyjdzie nam, że n razy lambda, albo jeszcze lepiej, delta x równa się d razy sinus theta. Na delta x z warunku na maksimum, czyli patrzymy na górki, szukamy górek, tu, tu i tu. To jest, żeby dostać tego maksa, to potrzebuję n lambda, czyli tutaj musi się skończona liczba długości fali się odłożyć, to jest d razy sinus theta i to jest wasz wzór na siatkę dyfrakcyjną, to jest zwykle podane jako stała siatki, to jest kąt, na który patrzymy, a to jest jakby kol n, to n to się równa zero, jeden, dwa, trzy, cztery. Jeszcze tutaj plus, minus, plus, minus, plus, minus. I to ma taką interpretację, że ten środ, to maksimum to jest n równe zero, to maksimum to jest n równe jeden, to jest n równe minus jeden i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Tu by było minus dwa, dwa i już koniec tego trudnego tematu. Dzięki.